To jest prosty trik dotyczący szczotek. Nie ma znaczenia, czy zajmujesz się powlekaniem rur, czy ich czyszczeniem. Będziesz mieć śrubę ustalającą, która mocuje szczotkę do wału w ten sposób. Ale jeśli ta śruba ustalająca się wyrobi z jakiegokolwiek powodu, zauważysz, że wał będzie się obracał, a jednocześnie niekoniecznie będzie poruszał łańcuchem, przepraszam, szczotką. Aby to naprawić, oczywiście mamy coś, co nazywamy blokadą szczotki. Wygląda to tak. Blokada szczotki zakładana jest z jednej strony i oczywiście z drugiej strony również zakładasz blokadę szczotki w ten sposób. To zapobiega przesuwaniu się szczotki. Ale mam tu mały trik, który odkryłem i który jest naprawdę fajny. Tutaj mamy zwykłą gumową podkładkę i wszystko, co musisz zrobić, to założyć gumową podkładkę z jednej strony, następnie nałożyć na nią szczotkę, potem kolejną gumową podkładkę z drugiej strony, a na końcu blokadę wałka. Teraz elastyczna guma skutecznie zapobiega przesuwaniu się, gdy obracasz szczotkę. Specjalne blokady wałka solidnie blokują się na wałku, a wytrzymała guma utrzymuje wszystko pewnie na swoim miejscu.